Witam w dzisiejszym odcinku. Jestem Monika. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, kliknij subskrypcję, aby nie przegapić żadnego odcinka. Chcesz zyskać pewność siebie, budować silne relacje, odkryć pasję i skutecznie realizować cele? Fascynuje Cię psychologia pozytywna, neurologia i terapia poznawczo-behawioralna? Jesteś we właściwym miejscu. Dołącz do nas i odkryj strategie, które pomogą Ci zbudować lepsze życie.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś stanąć przed lustrem i zamiast ruszyć do działania, zacząć rozkminiać całe swoje życie? Czy jestem gotowa? Czy to ma sens? Czy to nie za późno? Zamiast wykonać pierwszy krok, stoisz i analizujesz, myślisz, oceniasz. I wiesz co? Twoja motywacja w tym momencie umiera, bo myślenie, przesadne myślenie to często tylko przebrany lęk. Znam to z własnego życia i z historii, których słucham. Jedna z nich to historia Kasi. Kasia miała świetny pomysł na własny biznes. Chciała prowadzić warsztaty rękodzieła. Miała i ma talent. Przez miesiące robiła notatki, plany, projektowała logo, rozważała nazwę firmy. Codziennie w lustrze mówiła sobie: jeszcze nie teraz, jeszcze nie jestem gotowa, muszę to jeszcze przemyśleć. Motywacja była, ale nie było działania. I ta motywacja zaczęła znikać. Problem polega na tym, że zbyt często mylimy przygotowanie z działaniem i zbyt wiele czasu i energii poświęcamy na przygotowanie, a nie na działanie. A prawda jest taka, że nadmiar analiz i perfekcjonizm to tylko eleganckie formy prokrastynacji, odkładania na później, odkładania na nigdy. Kiedy zbyt długo stoisz w miejscu, twój wewnętrzny głos, ten, który miał cię wspierać, zaczyna cię podcinać. Nie nadajesz się, słyszysz w swojej głowie, inni są lepsi, to nie wyjdzie. Co więc zrobiła Kasia, gdy usłyszała ode mnie jedno tylko zdanie: zacznij, zanim będziesz gotowa. Otóż Kasia wyszła z domu i poszła do lokalnej, najbliższej kawiarni z propozycją poprowadzenia jednego warsztatu. Gratis, bez strony internetowej, bez idealnej nazwy, po prostu z pasją i kilkoma materiałami. I wiesz co? Kawiarnia się zgodziła. Warsztat się odbył, ludzie przyszli, a jej motywacja wróciła. Ale już nie ta ulotna, chwilowa motywacja z inspirującego cytatu, tylko ta prawdziwa, płynąca z działania.
Bo to działanie tworzy energię, nie odwrotnie. To działanie zabija zwątpienie, nie analiza. To działanie buduje Twoją pewność siebie, nie myślenie o pewności siebie. Kiedy zaczniesz działać, zanim poczujesz się gotowa albo gotowy, dzieją się trzy rzeczy. Po pierwsze, Twój umysł przestaje Cię sabotować, bo jest zajęty zadaniem. Nie ma czasu na zwątpienie i sabotaż. Po drugie, budujesz realne doświadczenie i pewność siebie, a to bezcenne. I po trzecie, tworzysz nowy nawyk. Nawyk ruszania z miejsca zamiast stania w Twojej lustrzanej pętli. Wyobraź sobie, że już dziś zrobisz jeden mikrokrok. Jaki? Jaki chcesz. Na przykład wyślesz tego maila, z którym zwlekasz tak długo. Albo zgłosisz się do tego projektu, masz na to ochotę od dawna. Albo napiszesz pierwszą stronę swojej książki. I wtedy w lustrze nie zobaczysz osoby, która się waha. Zobaczysz liderkę swojego życia, bo nie perfekcja buduje Twoją wartość, tylko Twoja decyzja, żeby ruszyć z miejsca, żeby zacząć. Pamiętaj, motywacja umiera w lustrze. Nie stój, działaj. Zamiast analizować, zrób pierwszy krok. Nawet jeśli nie jesteś gotowy albo nie jesteś gotowa, poczujesz gotowość w trakcie działania. I napisz mi koniecznie, od czego Ty dzisiaj zaczniesz. Jeśli podobał Ci się ten podcast, zrób mi przysługę. Polub go i udostępnij. Może komuś przyda się taki impuls do tego, żeby też zacząć działać. Ja życzę Ci wspaniałego dnia i do usłyszenia.